Gmina Jabłonka. Malowniczy region stanowiący centralną część Górnej Orawy, krainy położonej pomiędzy pasem Tatr i Babiej Góry. Ponad połowę jej powierzchni stanowią lasy, choć nie brakuje tu i innych cennych elementów środowiska przyrodniczego. Dzięki działaniom i zabiegom tutejszego gospodarza, wójta gminy Antoniego Karlaka, ostatnie lata przyniosły wiele znaczących zmian gospodarczych i społecznych, a dobrze wykorzystane dotacje unijne znacząco poprawiły sytuację na tym terenie. W roku 2019 gmina Jabłonka zrealizowała szereg inwestycji w różnych obszarach. Kontynuowano pracę w zakresie infrastruktury służącej ochronie środowiska, drogowo-mostowej oraz społecznej. Otwarto nową oczyszczalnię ścieków, a także ogólnodostępne siłownie. Szczególnym obszarem działalności gminy Jabłonka jest kultura i ochrona dziedzictwa kulturowego. W ramach niniejszego priorytetu działają Orawskie Centrum Kultury i Orawska Biblioteka Publiczna, które stanowią wizytówkę gminy. We wrześniu tego roku Orawskie Centrum Kultury odwiedził Rzecznik Praw Dziecka Mikołaj Pawlak, który przy wypełnionej po brzegi auli odpowiadał na pytania najmłodszych Orawian. Podczas spotkania promowano publikację pod tytułem Kolorowa profilaktyka. Dzień dobry. W gminie Jabłonka działa 7 jednostek ochotniczych straży pożarnych, które łącznie zrzeszają około 250 osób. Dzięki współpracy zarządu gminnego OSP, komendanta gminnego Jana Kuczkowicza oraz prezesa Andrzeja Buronia z prezesami i naczelnikami odbywają się różnorodne ćwiczenia sprawnościowe i liczne szkolenia. Na bieżąco modernizuje się remizy, a jednostki stopniowo wyposaża się w nowoczesny sprzęt techniki pożarniczej i ratowniczej, gdyż bezpieczeństwo mieszkańców jest istotną sferą działalności gminy Jabłonka. W przeciągu kilku ostatnich lat zakupiono 3 ciężkie samochody pożarnicze dla OSP Jabłonka, Zubrzyca Górna, Lipnica Mała oraz lekkie samochody 4x4 dla OSP Orawka, Lipnica Mała i Chyżne. Natomiast lekki samochód gaśniczy dla OSP Jabłonka i Zubrzyca Dolna. W roku 2014 przy remizie w Jabłonce dobudowano garaż na nowy ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy. Inne są na bieżąco remontowane i modernizowane. 6 października 2018 roku oddano do użytku nowy budynek remizy OSP w Podwilku. W 2018 roku oddano do użytku budynek szkoły muzycznej, dzięki której znacząco wzrosną możliwości na wszechstronny rozwój muzyczny. Orawska Samorządowa Szkoła Muzyczna przez sztukę rozwija talenty uczniów. Pozwala dzieciom i młodzieży na rozwijanie swoich zainteresowań.
Gmina Jabłonka organizowała lub była współorganizatorem wielu ważnych wydarzeń sportowych, takich jak Karpacki Wyścig Kurierów, Deichmann Mini Mistrzostwa, biegi przełajowe. Uprawianiu sportu sprzyja infrastruktura. Każda miejscowość w gminie dysponuje boiskiem sportowym przystosowanym do najnowszych wymagań, na których można trenować wiele dyscyplin. Na uwagę zasługuje też współpraca z licznymi partnerami zagranicznymi. Wymiana doświadczeń na różnych polach, wspólna realizacja unijnych projektów, poznawanie różnych kultur dają możliwość rozpowszechniania i promocji kultury orawskiej na arenie międzynarodowej. Działalność na rzecz propagowania idei jedności europejskiej jest realizowana poprzez współpracę z miastami partnerskimi na Słowacji, w Niemczech, Czechach, Węgrzech, Rumunii oraz Wolbórz w Polsce. Minione lata obfitowały w liczne wydarzenia kulturalne i sportowe. Działania gminy Jabłonka wskazują na maksymalne wykorzystanie stojących przed nią możliwości i jednocześnie świadczą o dużym potencjale do prężnej działalności w przyszłości. Priorytetem w dalszym ciągu jest rozwój na wielu płaszczyznach, działalność dla dobra Orawy i dla dobra przyszłych pokoleń.